Dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie na kanale Gostka od komiksów. Marcin Smugły. Przychodzę dzisiaj do was ze świetną mangą, jednotomówką, historią zamkniętą w prawie albo lekko ponad dwustu stronach. Tatsuki Fujimoto, Żegnaj Eri, Sayonara Eri. Uch, to jest, powiem wam, świetny tytuł. Zresztą to jest człowiek odpowiedzialny między innymi za Chainsaw Mana, seria, w której się zakochałem. Co prawda ma ona swoje pewne wady, ale, ale jest naprawdę zacna. No i zaczniemy od formatu. Moi drodzy, Waneko nie zawiodło, postanowiło wydać Sayonara Eri w formacie zbliżonym do Chainsaw Mana, który troszeczkę się różni od standardowego formatu. Tutaj dla przykładu przyjacielskie rozgrywki. Jeżeli chodzi o obrazek pod obwolutą, to tutaj możecie się troszeczkę zawieść, bowiem nie ma nic ciekawego. Mamy powtórkę tego, co znamy na obwolucie. Z tyłu natomiast widnieje logo wydawnictwa Waneko. I już Wam pokazuję, żeby nie być gołosłownym. Natomiast okładka okładką, przejdźmy do dania głównego, przejdźmy do wnętrza, bowiem to właśnie środek Sayonara Eri jest najlepszy. Lecimy od fabuły. Kochani, pozwolę sobie Wam streścić może z pięćdziesiąt stron mangi. Jest to ważne, żeby zrozumieć problem, żeby zrozumieć, dlaczego bohater postępuje tak, nie inaczej. I to nie jest duży spoiler, patrząc z perspektywy całej historii. Także nie przedłużam, lećmy. Żegnaj Eri opowiada perypetie dwunastolatka, który uczęszcza do szkoły. W dniu swoich urodzin otrzymuje od mamy prezent, smartfona i prośbę, aby ten nagrywał każdą chwilę z jej życia. Zapytacie Smugły, what? Co to za dziwna prośba? Okazuje się, że matula głównego bohatera za niedługo umrze, cierpi na niewyleczalną chorobę i żeby pamięć o niej nie przeminęła, prosi swojego syna o tą dodatkową fuszkę. Prośba ta, tak teraz patrzę, dlatego się zacinam, bardzo was przepraszam, prośba ta z perspektywy czasu stanie się swoistym brzemiem, z którym główny bohater będzie musiał się zmierzyć, ale o tym za chwilę. Przez pierwsze strony, przez pierwsze kadry obserwujemy szczęśliwe historie, spotkania z mamą, można powiedzieć yy, zwykłą codzienność. Aż do momentu, kiedy przychodzi ten dzień, kiedy Matka Era umiera w szpitalu. Emocje, smutek, może też i po części depresja biorą górę. Chłopak nie jest w stanie wejść do szpitala i ucieka z samochodu, którym przyjechał z ojcem pod szpital. Nie pożegnał się z mamą. Po pogrzebie i po stypie postanawia sklecić cały materiał i zaprezentować go swoim kolegom i koleżankom ze szkoły na apelu wieńczącym rok szkolny. Niestety główny bohater nie jest fachowcem, nie jest montażystą, nie jest filmowcem, no i wychodzi pastisz. Bardzo słaby film, który został przez większość wyśmiany. Jednak spośród tego tłumu znalazła się jedna dziewczyna, tytułowa Eri, która dostrzega piękno w tym filmie. Postanawia ona przyuczyć głównego bohatera do bycia filmowcem, zarazić go pasją oglądania filmów i pokazać, czym tak naprawdę jest sztuka filmowa. Dostanie również od niej zadanie, żeby jeszcze raz nakręcił film i zmierzył się z śmiercią swojej mamy. Czy mu się uda? Czy będzie klops? O tym to już wy się musicie dowiedzieć, czytając tą mangę. Przejdźmy teraz do kwestii wizualnych. I zacznę od tego, że Tatsuki Fujimoto wspiął się naprawdę na wyżyny artyzmu. Pomysłowość niesamowita, jeżeli chodzi o tą mangę, bowiem nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale każda z plansz zawiera cztery kadry. Kadry, które mają nam przypominać kręcenie filmiku, właściwie odtwarzany filmik, czy to na płaskim ekranie, czy na ekranie smartfona. Dodatkowo autor zadbał o pewne szczegóły. Z jednej strony mamy rozmazane kadry, które mogą z jednej strony świadczyć o tym, że autor jest filmiku jest amatorem, nie za bardzo umie umiejętnie przybliżyć, nie umie grać ostrością. Z drugiej strony są sceny, kiedy podczas rozmowy zaczynamy dostrzegać pewne właśnie takie, e, pewną nieostrość związaną z tym, że bohater za długo trzyma telefon i ręka mu zaczyna drgać. Oprócz tego co jakiś czas Tatsuki Fujimoto prezentuje nam takie powielające się kadry, na których się za dużo nie zmienia. Co prawda tutaj widać, jak obserwujemy twarz ojca, niemniej stronę dalej widzimy praktycznie identyczny kadr, który świetnie oddaje właśnie takie amatorskie kręcenie. Nie ukrywam, że sam też tak kręcę, kiedy jestem na wycieczkach, czy ewentualnie mm, obserwuję Jakieś zdarzenie, które zaparło mi dech w piersi. I mógłbym tak dalej mm, opowiadać, pokazywać. Tutaj mamy na przykład zaprezentowane filmowanie monitora, gdzie widać, że niektóre elementy są rozmazane, bowiem jest nieodpowiednie światło. Oczywiście kamerowanie siebie w nieumiejętny sposób, mamy obciętą głowę, wszystko jest rozmazane i tak mógłbym dalej i dalej i dalej wymieniać, ale myślę, że teraz przejdę do wrażeń, bo one są najważniejsze, bo jest to manga, która jest naprawdę, naprawdę super przemyślana pod względem artystycznym, fabularnym. Jeżeli chodzi o kreskę, to przed chwilą wysłuchaliście. Myślę, że nie będę jakoś dużo rzeczy tutaj dodawał, a skupię się na fabule, bowiem na pierwszy rzut oka Żegnaj Eri jest to manga o zmaganiu się z traumą. Traumą niepożegnania z mamą. Z mamą. Z jednej strony, no, muszę powiedzieć, że Matula dała olbrzymie brzemię w postaci zadania kręcenia filmiku z, ze świadomością, że za chwilę umrze. Jeżeli ja byłbym dzieckiem, dostałbym takie zadanie od mojej mamy, to wiecie, psychika naprawdę poryta. Jednak bohater jakoś się trzyma. Jakoś się trzyma niestety do samego końca. No i właśnie spotkanie z Eri, nakręcenie tego filmiku, e, próba ponownego nakręcenia już z pewną wiedzą jest swoistą terapią. I tak można odbierać tą mangę, ale według mnie ma ona jeszcze głębsze dno. I schodząc na pewne poziomy coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, jesteśmy w stanie dostrzegać inne elementy, o których opowiada ta manga. Z uwagi, że mamy tutaj do czynienia z formą, która przypomina nam kręcenie filmiku, zastanawiałem się, czy nie jestem przypadkiem jakimś widzem w kinie, tudzież siedzącym na fotelu, obserwującym jakiś dokument nakręcony, niby amatorsko, ale z pewnym przesłaniem? Czy może jestem samym głównym bohaterem, który patrzy przez ekranik, przez szybkę smartfonu na cały świat? I tak, moi drodzy, dochodzimy do momentu, w którym zacząłem się zastanawiać, na ile jest to rzeczywisty świat, a na ile wykreowany przez montażystę, który postanowił swoje łapki e, zabrać materiał bardzo kiepsko nagrany. No i widzicie, kolejna sprawa, zacieranie granic między rzeczywistością a światem filmowym. Z kolei poszedłem dalej jeszcze. No dobra, jeżeli mamy tutaj do czynienia ze światem filmowym, to pytanie, czy przedstawione tu postaci rzeczywiście są takie, jakich poznajemy. Czy na przykład nie okazuje się, że mama jest wyrodną osobą, która tak naprawdę Swoim, swoim zachowaniem, swoim egoizmem chciała zmusić swojego syna do nagrywania um, po prostu super filmów o niej? A może po prostu kreowała nią rzeczywiście miłość? Ha, no właśnie. Nie bez kozery mówi się, że film jest w stanie zrobić z kogoś świętego albo potępieńca. Hm. I mogłem tak dalej schodzić. Jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej. Zadawać kolejne pytania i przechodzę do podsumowania. Powiem wam szczerze, że Tatsuki Fujimoto stworzył naprawdę świetną mangę. Manga, która opowiada o świecie rzeczywistym, o problemie tak naprawdę. Co jest rzeczywistością, a co jest światem filmowym. Bowiem w świecie filmowym możemy wykreować osoby, jak tylko sobie życzymy. Polecam wam Żegnaj Eri, Sayonara Eri. Oczywiście czytając tą mangę jesteście w stanie mm, najprawdopodobniej wejść jeszcze głębiej, dotrzeć do innych wniosków niż ja i zachęcam właśnie do czytania tej mangi. Sam ją przeczytam dwa razy. Myślę, że za jakiś czas również do niej powrócę. Mam nadzieję, że odkryję coś innego i przy podsumowaniu, przy robieniu topce, topkę najlepszych mang za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok odnajdę jeszcze inne przemyślenie, jeszcze inne zakończenie. Bardzo wymowny jest ten kadr, zauważcie. Mamy praktycznie inny plener za bohaterką, a w tutaj w okienku smartfonu płytki, całkowicie inny kadr. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiejsze wysłuchanie moich wypocin językowych. Nazywam się Marcin Smugły. Jeżeli Wam się podoba to, co tworzę, to zapraszam Was na Facebooka. Tam wrzucam informacje o kolejnych filmikach i o tym, o czym będę gadał w najbliższej audycji na antenie Radia Underground. Także wbijajcie. To wszystko na dzisiaj. Cieszę się, że żeście byli, że się wysłuchali do końca. I do usłyszenia albo do zobaczenia. Pa!